Dzień dobry moi drodzy, nagła zmiana klimatu. Ostatnio w krótkim rękawku i w letniej odsłonie, a teraz już kubek z dynią, sweter, bo za oknem plucha, zimno, ale to nam nie przeszkodzi, żeby ocenić sobie kolejny odcinek w ramach serialu Moje Życie X X L i zobaczymy, co dla nas przygotowali tym razem uczestnicy, prowadzące i czego nowego będziemy mogli się dowiedzieć i wyedukować z tego, co tam się dzieje. Tak dla przypomnienia, jeśli ktoś na tym kanale jest pierwszy raz, to hejka, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i psychodietetyczką. Na tym kanale pomagam zabieganym jeść zdrowiej i edukuję odnośnie różnych kwestii związanych z żywieniem. Więc jeśli interesują Was tego typu treści, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. A jeśli chodzi o tą serię, czyli że dietetyk reaguje na serial Moje Życie X X L, no to właśnie dzisiejszy odcinek jest kontynuacją tej serii, w której będziemy sobie oglądać serial, w którym grupa bohaterów zmagających się z otyłością chce poddać się operacji bariatrycznej i są obecnie na turnusie, których, który ma je do tego przygotować. No więc nie przedłużamy, lecimy i zobaczymy, co dzisiaj mamy do ogarnięcia.
Always time for one for the road.
Kolejny dzień zgrupowania. Poranek. Zaczynamy od ćwiczeń.
Dzień dobry kochani, zapraszam. Zajmujcie pozycję na krzesełkach. Usiądźcie wygodnie. Jest energia, pozytywne nastawienie.
Jest energia. Jest pozytywnie.
Nie wiem, czy wiecie, że sama operacja bariatryczna jest takim obciążeniem dla organizmu energetycznym, jak przebiegnięcie maratonu. Dlatego warto sobie zadać pytanie, czy ja w ciągu dnia jestem tak wydolny i tak trenuję, żeby taki maraton z dnia na dzień zaserwować swojemu organizmowi.
No na pewno nie.
Lekko zgięte łokcie. Całą ręką pracujemy. Słuchajcie, ten docisk ma być dozowany przez Was, więc ma nie sprawiać Wam bólu. Było widać, że jest taka w nich duża bariera psychiczna. Bałam się, że sobie nie poradzą, że jeżeli jedna osoba się wycofa, zrezygnuje, to tak naprawdę sypnie się cała grupa. Przejdziemy do ćwiczeń w leżeniu. Powolutku, jeżeli ktoś będzie miał problemy, będę pomagała. Na plecach.
Godzinkę się zdrzemniemy i możemy działać. <laughs>
Bardzo zaniepokoiłam się stanem Artura. Był u mnie już na dwóch konsultacjach. Dostał małe zadania. Okazało się, że nic z tego planu nie zostało wcielone w życie, a jego wydolność budzi moje obawy. Jeżeli nic nie zmieni, może być niebezpiecznie na sali operacyjnej.
No niestety ta śmierć nastąpi bardzo szybko, tak, jeżeli czegoś ze sobą nie zrobię. Zostało mi po prostu albo, albo kurczę się poddaję i czekam, aż przyjdzie na mnie się zwali, nie wiadomo kiedy, tak, i mnie zabierze do siebie, albo po prostu coś z tym zrobię i będę walczył o siebie.
Wybrałem to drugie, no.
Więc zaczęliśmy tutaj od ćwiczeń i tak naprawdę pod, w tym trzecim odcinku widać już mniej więcej, jak to u kogo może wyglądać i jak kto podchodzi do tego procesu zmiany. I tutaj jeśli chodzi o, o pana Artura, no to widzimy jakąś taką barierę psychologiczną. Być może właśnie często jego stan zdrowia uniemożliwia mu robienie jakichś takich bardziej trudnych rzeczy, bo po prostu się on męczy i sprawia mu to ogromny ból i dyskomfort. I tutaj mamy tak naprawdę sytuację, w której widzimy, jak bardzo ta otyłość może wpływać na nasze życie. Jak, ile może nam zabierać, no nie? Ile ona może przykładowo też sprawiać nam bólu, trudności. I wracając też do tego wątku, trzeba poruszyć wątek, który, o którym mówiliśmy w poprzednim odcinku, odnośnie tego, że u osób otyłych zdecydowanie częściej widać oznaki depresji. No i być może tutaj u pana Artura coś powoli zaczyna się dziać. Nie jestem y, psychiatrką, żeby tutaj kogokolwiek diagnozować, no ale skoro, skoro fizjoterapeutka poruszyła to, że pan Artur nie wykonał drobnych ćwiczeń, które mu dała, no to trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego?
Czyli nam przed operacją służą ćwiczenia leżące, tak? W ten sposób?
Tak.
Chodzi o to, by leżąc na plecach rozłożyć otyłość na łopatki.
Ja się bardzo obawiałam tych, tych ćwiczeń, czy mój kręgosłup to zniesie, natomiast no tutaj świetna opieka Marty, gdzie ja się czułam absolutnie bezpieczna i ten kręgosłup w ogóle mnie nie bolał, więc się dowiedziałam, że jestem w stanie wykonywać jakieś ćwiczenia fizyczne, jednak nie obciążając tego kręgosłupa, a jednocześnie przygotowując się do operacji.
I widzicie, i tutaj jeszcze odnośnie tych ćwiczeń, to możemy też zauważyć to, o czym ja mówię bardzo często, czyli o metodzie małych kroków. Jak na przykład powiemy osobie z otyłością, że słuchaj, idź pobiegaj, albo na przykład, nie wiem, dlaczego nie pójdziesz na jakiś trening fitness, no to spotka się to właśnie z oporem z jej strony, dlatego że ona już czuje podświadomie, że to nie będzie dla niej dobre, no bo nie da po prostu sobie rady na takich zajęciach, które będą wymagające, będą męczące, no i dodatkowo jakby przykładowo, jeśli ktoś cierpi na bóle kręgosłupa, no to jakby takie ćwiczenia mogą ten ból potęgować. A tutaj te ćwiczenia są świetnie dobrane, bo mamy ćwiczenia w basenie, tak, które nie obciążają nam tych stawów, albo na przykład mamy ćwiczenia na leżąco. I to nam pokazuje, że nawet z otyłością olbrzymią nie musimy wcale rezygnować z aktywności fizycznej, tylko trzeba dobrać aktywność fizyczną do naszych możliwości. To samo też jest z dietą.
Pomalutku. Zgłodniliście troszkę?
Trochę tak.
Tak. To dobrze. Zdrowy odruch.
Zaś palenie to zły odruch. Na pewno nie służy walce z chorobą.
I wróćmy ponownie do pana Artura. Spójrzmy na to, że pan Artur deklaruje, no, że decyduje się na to, żeby o siebie zawalczyć, żeby coś zmienić, natomiast wiadomo, nadal pojawia się no, nałóg nikotynowy. I ja nie będę mówić tutaj, że nałóg nikotynowy to po prostu jest bardzo prosta rzecz do rzucenia, No ale jednak mając na wadze swoje życie, mając rodzinę, wiadomo, żonę, dziecko, no to jednak powinniśmy sobie ustalić pewne priorytety. I generalnie jeśli chodzi o to, jak to wpływa z żywieniowego punktu widzenia, to tak naprawdę okazuje się, że palenie papierosów, oczywiście oprócz znanych konsekwencji typu na przykład wyniszczenia płuc i tak dalej, może również wpływać na przykład na to, że zwiększy nam się stężenie cholesterolu L D L, trójglicerydów, a dodatkowo również może przyczyniać się do insulinooporności. I można by było powiedzieć, no, że przecież nie jemy tych papierosów, tylko je palimy. To jak to może mieć wpływ? No ale jednak okazuje się, że ma i było badanie właśnie, w którym wzięło kilkaset tysięcy, udział, udział kilkaset tysięcy osób, u których rzeczywiście wykryto, no, że te frakcje L D L były wysokie, tak? I dodatkowo też u tych osób tkanka tłuszczowa gromadziła się, się bardziej w obrębie brzusznym. Więc to również nam pokazuje, że to jest kolejny, kolejny taki nawyk, który dokłada cegiełkę do naszej otyłości, no i to tak naprawdę degradacji naszego ciała, o ile możemy tak powiedzieć, tak? No bo nasze ciało jednak sumiennie poprzez różne nawyki, które mamy, no jest coraz bardziej niewydolne, może tak to ujmijmy.
Może teraz tak, troszeczkę na podniesienie sobie cukru.
Poczęstuj się, zatrzymam sobie. No właśnie, ja chciałem zostawić resztę dla siebie.
Jemy, jemy. Nie, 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 to wraca do mnie. Kto połknął?
Ja pogryzłem i, po, i zjadłem. No.
Dobra.
Przełknąłem.
Ja też. Ile razy przeżuliście, wiecie?
Cztery, trzy.
Dwa, jeden.
Siedem.
Pięć.
Obecnie wasz żołądek jest w stanie zmieścić tyle. A po operacji będzie przedłużeniem waszego przełyku i będzie w stanie zmieścić tyle objętości. Co to dla was oznacza? To oznacza dla was to, że jeżeli weźmiecie taki kęs jak obecnie, tak? Na przykład taką całą truskawkę, dokładnie ją przeżujecie, a nie daj Boże popijecie jeszcze, to będziecie wymiotować dalej niż widzicie. I niestety to jest tak, że musicie się nauczyć takiej zasady, którą ja bardzo lubię i zawsze o niej mówię. Pan Łukasz już chyba zna. dwadzieścia na dwadzieścia na dwadzieścia. dwadzieścia minut powinien trwać posiłek. Niezależnie od tego, jaką macie pojemność żołądka. dwadzieścia razy przerzuć każdy mały kęs i zrobić dwadzieścia sekund przerwy między kolejnymi kęsami.
Nie słyszałam o tej zasadzie w taki sposób. Słyszałam oczywiście o zasadzie takiej, że wtedy wydłużamy czas posiłku. No, po pierwsze to ma służyć temu, żeby bardziej bodźce do nas dotarły, jeśli chodzi o to jedzenie, no bo jedzenie jednak dostarcza nam trochę tych bodźców. Dodatkowo też chodzi o to, żeby dokładnie przeżuwać, no bo wtedy jakby jesteśmy w stanie kontrolować porcję, którą spożyjemy. Natomiast dwadzieścia sekund między każdym kęsem to wydaje się dość sporo, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak jemy na przykład trzy cztery posiłki w ciągu dnia. Natomiast wiadomo też, że żywienie osób po operacji bariatrycznej znacząco różni się od żywienia osób, które tej operacji bariatrycznej nie mają, więc stąd może wynikać ta różnica.
No to co? Ile razy się udało?
No to trzydzieści.
dwadzieścia.
No.
Ja dwadzieścia.
Dobrze, szukając językiem, <laughs> to myślę, że ze dwadzieścia.
dwanaście.
Okej.
czternaście, piętnaście.
No i wy będziecie mieli mniej więcej zapotrzebowanie na białko rzędu osiemdziesięciu gram. To jest osiemdziesiąt gram białka pod postacią piersi z kurczaka. Wyobraźcie sobie, że musicie zjeść porcję, która wam to zabezpieczy. Czy to się da?
Nie.
Nie da się z talerza. Talerzowej diety.
W ogóle mam wrażenie, że operacja bariatryczna dla wielu osób często jest takim zbawiennym rozwiązaniem i oczekują od tej operacji bariatrycznej, że wtedy wszystkie ich problemy znikną. Natomiast tak to do końca nie wygląda, dlatego że operacja bariatryczna, no to jest ogromna, ogromna ingerencja w nasze ciało. No i dodatkowo również osoby po operacji bariatrycznej no muszą liczyć się tak naprawdę z innymi powikłaniami. A jakie to będą powikłania? No na przykład to, że możemy mieć problem z dostarczeniem sobie odpowiedniej ilości witamin i składników mineralnych, dlatego że jednak no, nasz żołądek jest mniejszy, więc automatycznie zjadane porcje przez nas są mniejsze, więc to znowu powoduje, że wzrasta nam, nam na przykład ryzyko, że nie dostarczymy odpowiedniej ilości witamin i składników mineralnych do swojego ciała. Więc należy mieć na ten temat uwagę i uważam też, że te lekcje tutaj z dietetyczką odnośnie tych wszystkich punktów, które są poruszane, czyli na przykład przeżuwania, są bardzo istotne, bo znowu takie nieświadome jedzenie i zjadanie bardzo dużych porcji, nieraz nawet ignorowanie takiego poczucia głodu, sytości, co bardzo często towarzyszy osobom otyłym, no może wiązać się z tym, no, że ta operacja bariatryczna nie będzie skuteczna i nie powiedzie się tak, jak powinna. Dlatego takie ćwiczenia są naprawdę ważne, żeby odpowiednio przeżuwać, uczy, przeżuwać, uczyć się tego, ale co najważniejsze, praktykować to.
To też dotrę.
W pierwsze wolne popołudnie zamiast leniuchować postanowili samodzielnie kontynuować terapię.
Chyba każdy z nas jakieś takie programy tego typu oglądał i zawsze mi się to takie naciągane i wy, wyreżyserowane wydawało. I jak ja was wszystkich zobaczyłam na cudaków pod pałacem, jak czekanie na, na mrozie nas zintegrowało od razu i, i już w tym autobusie i później już tutaj tego pierwszego dnia i Iwonka, która się po prostu otworzyła i to było super, że zaufałaś nam.
Rozryczała, no. Zaufała nam.
To o to chodzi. Ja się poczułam cudownie, że ty mi ufasz.
Nie wiem, czy byłam kiedyś od jakiegoś tam czasu na ostatniego tak szczęśliwa, jak jestem teraz. Ja walczyłam i walczę od wielu lat z otyłością. Bardzo mnie w tym wspierali bliscy i między innymi, między innymi mój mąż, którego nie ma. Ja Ja po jego śmierci nie wyobrażałam sobie życia dalej.
I to pokazuje, jak bardzo wsparcie jest ważne, że może nam się wydawać, że my sobie ze wszystkim poradzimy sami, że my nie potrzebujemy tam nikomu się zwierzać, nikomu nic mówić, ale tak naprawdę tutaj e, no, Iwonka jest wśród obcych ludzi po części, no bo wiadomo, że to nie są jacyś jej dobrze znani przyjaciele, ale tak naprawdę jeden cel, którym właśnie jest redukcja masy ciała i walka o życie, pokazuje, jak bardzo potrafi połączyć ludzi i jak nieraz przed nimi można się otworzyć i że warto się otworzyć, bo tak naprawdę powoduje to to, że spada z nas jakiegoś rodzaju kamień.
Dla mnie na przykład to jest też jakaś taka, może oprócz tego, że sobie chcę pomóc, chcę też, to jest taka misja jakby troszeczkę też dla mnie.
Wow.
No.
Żeby inni zobaczyli też, tak? Że, że, że no co, że jesteśmy normalnymi ludźmi, nie?
Pokazać że innym. Ale pokazać innym, że mogą, że też mogą zawalczyć o siebie, wiesz?
Że też mogą, tak.
Jak może nas obejrzą, popatrzą na to wszystko, jak to wygląda, że my też mamy ciężko, a jednak przebijemy się, chociaż nie jest łatwo, to może kogoś zmobilizujemy również.
Ale to jest tak, że niektórzy nie mogą wyjść z tego, ale niektórzy też nie chcą. Nie chcą po prostu...
To nie, że nie chcą. Oni po prostu nie zdają sobie sprawy z tego, że
Nie mają wsparcia.
Nie widzą możliwości wyjścia.
mogą.
Myślę, że tak, że często ludzie nie zdają sobie możliwości, ale też myślę, że są ludzie, którzy nie chcą. Nie wiem, czy oglądaliście mój odcinek odnośnie mm, historii Wielkiej Wagi, gdzie rozmawialiśmy o, o żywieniu Żalin. No ten odcinek został zdjęty, bo YouTube'owi się nie spodobał. Natomiast tam właśnie była, mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której mąż naszej bohaterki nie chciał, żeby ona była szczupła. Swoją drogą sam też był otyły i nie chciał kompletnie nic z tym zrobić, nie widział potrzeby i też nie rozumiał, dlaczego jego żona ma potrzebę właśnie się zmienić. No i też są mężczyźni, którzy upodob- upodobują sobie często kobiety, które są otyłe, no i jeszcze ich w tym wspierają, tak? Więc jakby to też jest jeszcze inna kwestia. Myślę, że są ludzie tacy, którzy chcieliby, ale czują, że nie mają wystarczająco siły. Myślę, że są ludzie, którzy nie chcą totalnie, bo czują się z tym dobrze i nie chcą i po prostu koniec, kropka, mają do tego prawo. Każdy mo- może żyć jak, jak tylko mu się podoba. I są też na pewno osoby, które potencjalnie nie chcą, ale często nie są do końca świadome tak naprawdę tego całego procesu.
Witam Was na drugich zajęciach. Dzisiaj podnosimy poprzeczkę. Co wy na to?
Jedną wstyd przed pokazaniem się w stroju kąpielowym już pokonali. Co będzie następne?
Otwieramy klatkę piersiową, prostujemy sylwetkę. Pamiętajcie, że obecna cywilizacja promuje siedzący tryb życia, zamkniętą postawę. Do operacji musimy się otworzyć.
Taka ulga, jakby ból się zmniejszył moich kości. Jak wrócę do domu, to już nie będę się tak bardziej ukrywać.
I będę korzystała od czasu do czasu z basenu i z innych przyjemności.
Fajnie właśnie, że tutaj mamy pokazane różne formy aktywności fizycznej, bo dzięki temu uczestnicy mogą się przekonać, do której z nich. No a basen, tak jak już mówiliśmy, rzeczywiście jest bardzo fajną formą ruchu, bo też będzie nam te stawy odciążał, jakby też wiadomo, poczucie swojej masy w wodzie jest całkiem inne. No i tak jak powiedziała pani Basia, no przyniosło to trochę ulgi i zabrało trochę bólu.
Poszedłem na solarium po basenie, <clears throat> no i udałem na tym solarium, że jestem z inspekcji. Wchodzę, mówię, dzień dobry, ja, e, czy można właściciela? Nie, nie, właściciela nie ma, ja tutaj ten... Mówię, proszę panią, e, proszę mi pokazać kabinę, jestem z inspekcji bezpieczeństwa kabin. Dostaliśmy e, <laughs> sygnały, że kabiny parzą ludzi otyłych. Nie mieszczą się ludzie i, i żdem. Ja będę tutaj testował tę kabinę. Tak się przestraszyła. Taka, wiesz, ten otwiera mi to pierwsza kabinę. Dobrze, proszę się odsunąć, bo będą testy.
Solarium za free było, czy nie?
Nie, wszedłem, tak, tak doszedłem do niego, mówię, nie, kochana, mówię, żartuję, mówię, chciałem tylko sprawdzić, czy się zmieszczę. Mówię, poproszę osiem minut.
Nie wiem, jak wy uważacie, ale ja uważam, że Łukasz ma naprawdę duży dystans do siebie i też wprowadza do grupy w ogóle taką pozytywną energię. Właśnie pokazuje tak, że od tej otyłości również da się troszkę zdystansować, że ona nie musi być jedynym naszym wyznacznikiem. Bardzo fajna, pozytywna osoba, naprawdę.
Ostatni wieczór. Bohaterów czeka pożegnanie z trenerkami oraz spotkanie z gościem specjalnym.
Bardzo mnie cieszy w ogóle spotkanie. Na ulicy mam często ochotę zaczepić osoby otyłe i mówić, że jest dla nich szansa, jest nadzieja. Szczególnie kiedy widzę, że to mozolne i chodzenie po ulicy sprawia ból i to widać. Po prostu ktoś patrzy i widzi.
Grażyna Chodun, trzy lata temu ważąc sto sześćdziesiąt kilogramów, podjęła najważniejszą w życiu decyzję o operacji usunięcia czterech piątych żołądka. Jak sama mówi, narodziła się wtedy po raz drugi.
piętnastego grudnia mnie zoperowano i po trzech dniach miałam powtórną reoperację, ponieważ się powikłałam.
Ja dziękuję bardzo.
I od tego czasu do dziewiętnastego marca, kiedy wyszłam ze szpitala, miałam jeszcze siedem takich operacji. Zrobiła mi się, krótko mówiąc, przetoka pomiędzy przełykiem a żołądkiem i ja przez trzy miesiące nie mogłam nawet łykać śliny. Karmiona byłam najpierw centralnie, czyli pozajelitowo, tak, przez żyłę, a później, ponieważ te zakażenia były dosyć częste, to zdecydowano się na sondę, czyli na dojelitowe poprzez nos.
No i to wspominam jako najgorszy <laughs> etap tego leczenia, dlatego że człowiek po pewnym czasie, a ja miałam tą sondę chyba dwanaście dni, miałam ciągle poczucie, że zaraz się uduszę.
Jeśli chodzi o tą sondę, to tak naprawdę sondy są stosowane w różnych przypadkach. W momencie, kiedy pacjent nie może jeść, ale nieraz nawet są stosowane u osób na przykład z bardzo głęboką anoreksją, które znajdują się na oddziale, w szpitalu po prostu na, na oddziale czy to psychiatrycznym, często też, czy po prostu na jakiejś internie w wyniku również powikłań innych, jeśli chodzi o anoreksję. To wygląda w taki sposób. No, jest to nieprzyjemne. Generalnie sonda również może wyglądać w taki sposób. To wtedy nazywa się system żywienia P E G. I właśnie to powoduje, że to żywienie trafia bezpośrednio do naszych jelit. Też generalnie u osób chorych na mukowiscydozę, zwłaszcza kiedyś u osób, które były tak głęboko niedożywione, no to stosowało się taki system żywienia właśnie, żeby ten organizm wesprzeć.
Takie napady nawet paniki.
Miałam taki trochę zimny dreszcz na plecach, kiedy powiedziała o powikłaniach pooperacyjnych, bo ja tego nie brałam w ogóle pod uwagę.
Profesor...
I tutaj znowu, no nie, często nam się wydaje, że ja zrobię tą operację i wszystko będzie super yy, i tyle. No a jednak musimy brać pod uwagę, że jest to ingerencja ogromna w nasz organizm, mogą być powikłania i potem czekają na nas kolejne inne wyzwania, które również, którym trzeba będzie sprostać po tej operacji.
Wspomniała Pani, że ważyła Pani sto sześćdziesiąt kilogramów, prawda? Wygląda Pani bardzo dobrze i no jest Pani mega szczupła. A co stało się ze skórą po schudnięciu?
Nic się nie stało ze skórą, ona jest. No, nie mam czegoś takiego jak fartuch, który się zdarza. Jeśli można porównać, to mój brzuch wygląda jak rodzynek, a nie jak strucla.
No, obrazowo i tak nawiązane do jedzenia, więc zrozumiałam.
Tak, tak.
Ja się w ogóle tej operacji nie boję. Jedyne, co mnie w tym wszystkim przeraża, to nie same komplikacje i przez co musiała przychodzić pani Grażyna, tylko to, że będę, e, mm, będę musiał kogoś prosić o pomoc w najprostszych czynnościach przy takich komplikacjach, typu potarcie się i tak dalej. No,
No dla wielu osób właśnie takie coś, myślenie o czymś takim w ogóle jest już uwłaczające i bardzo dużo osób ma z tym problem, no bo też jednak jest to jakaś taka forma właśnie, która być może dla wielu osób jest taką oznaką słabości albo właśnie takiej niepełnosprawności, tak? A my jednak nie lubimy pokazywać się z tej gorszej strony, ale znowu jakby mając bliskie osoby przy, przy sobie, to jest po prostu normalna część i etap jakby tej całej podróży, no nie? Więc warto to mieć też na uwadze.
no takie higieniczne rzeczy.
Tego się boję, samej operacji nie.
Dzisiaj pewnie ważę siedemdziesiąt sześć kilo, czyli schudłam osiemdziesiąt cztery. Muszę tylko pamiętać, żeby więcej jak cztery godziny nie być głodną, bo wtedy się robię osłabiona i, i ewidentnie czuję wtedy taki spadek sił. To jest ym, takie uczucie, że ja muszę coś zjeść, bo osłabia mi koncentracja albo drżą mi ręce.
Wiadomo, że no kobieta kobietą, a facet jest facetem. No i mi się wydawało właśnie, że jak kurczę schudnę, to będę góry mógł przenosić. A to kurczę się okazuje, że jak będę tak po troszeczkę jadł, to nie będę miał siły.
A to nieprawda.
Ja tego nie czułem, ja dlatego pytam panią, tak? Ja sobie zadaję cały czas te pytania, jak to będzie, tak? Po tym zabiegu, czy ja będę taki wytrwały, czy... Chociaż kurczę wiem, że nie będę, że na pewno zgrzeszę od czasu do czasu, ale cały czas w głowie myślę, żeby ten grzech był jak najmniejszy.
To też jest psychologiczne, bo ja wiem, że te cztery godziny powinnam coś zjeść. Ja po prostu czuję już, że muszę.
Po prostu czuję pani,
No też ten żołądek jest mniejszy, tak? Więc jakby wiadomo też, że zjadane porcje są mniejsze, więc też starczają nam na krótszy czas. To nie jest sytuacja tak jak mamy na przykład system żywienia O M A D, czyli one meal, one meal a day, jak ktoś je sobie jeden konkretny giga posiłek. No u, u osoby po operacji bariatrycznej nie mamy z czymś takim kompletnie do czynienia. Te posiłki muszą być regularne, muszą być odpowiednio zbilansowane i do, odpowiednio dobrane, żeby jednak nie zapewniać nam żadnych niedoborów, tak? Muszą one być właśnie odpowiednio skomponowane pod tym kątem, więc to jest oczywiste, że te posiłki muszą być częściej niż przykładowo tak, jak to było wcześniej. Chociaż też nie powiedziane, bo znowu często osoby otyłe właśnie mają tendencję do podjadania. Tak, i potem się okazuje, jak pytamy na konsultacjach, ile pan, pani je posiłków? Trzy, cztery, a liczymy w praktyce, że wychodzi ich około dziewięć, bo tutaj ciasteczko, tutaj kawka z mlekiem, tutaj sobie coś skubniemy, tutaj zanim obiad y, zjemy, no to tak naprawdę w trakcie przygotowania tego obiadu, to wszystko liczy się jako posiłek, bo nasz układ trawienny musi to przetrawić.
że musi pani zjeść. No to nie jest tak, że się obalamy zaraz, tylko czujemy, że musimy zjeść, tak?
Tak. Mhm. Dokładnie tak. To nie jest tak, że mała ilość jedzenia spowoduje, że facet będzie bez mocy. Nie.
Nie, nie wie pani, no troszkę mnie zaniepokoiło to, co pani mówi, że się traci koncentrację, że ręce drżą i tak dalej, tak? To takie...
Ale to
Ale to są jakby normalne objawy też spadku poziomu glukozy we krwi, no nie? Więc jakby to, to nie jest jakaś taka sytuacja, która może mieć miejsce tylko w przypadku osób po operacji bariatrycznej, tylko to jest sytuacja, jeśli zdrowe osoby bez operacji nie jedzą, nie jadły przez dłuższy czas, spada nam poziom glukozy i właśnie wtedy mamy do czynienia z tymi objawami, tak? Czyli spadek koncentracji, drżenie rąk, brak poczucia takiej siły i wtedy jest pora na to, żeby zjeść posiłek. Nasz organizm nam wysyła w taki sposób sygnały.
Ostatni poranek zgrupowania. Czas pożegnań i powrotów. A tymczasem, korzystając z okazji...
Nie ma dietetyk Miłki, to możemy sobie trochę pojeść, co?
Bez kontroli, nie?
Dawaj, kurczę, zobacz jakie, jakie wypasy arbuz.
Z pozdrowieniami dziewczyny dla was. No.
Nie ma owoców zakazanych.
Śliwki, robaczywki.
Grunt, żeby zgodnie z zasadą trzy razy dwadzieścia.
Nie da się przerzucić tego dwadzieścia razy. Na pewno nie arbuza, no nie wiem, chyba że będę sobie w tym przerzucał to z lewej na prawą stronę.
Słuchajcie, nawet jak nie żujemy, to i tak nie będzie, że tak powiem, o p***lu, bo dietetyczka zobaczy to dopiero za jakiś czas. A my wtedy już będziemy naprawdę fit. No nie wiem, jak to dalej będzie, jak sobie teraz będziemy radzić bez tego wszystkiego.
Damy radę, mamy siebie.
Damy radę.
No, będziemy się wspierać. Dziewczyny zresztą tak samo będą z nami cały czas w kontakcie. Będziemy do siebie dzwonić, będziemy mówić, nie jedz tego, nie jedz, nie jedz, nie jedz. Leżysz, wstań.
Pudełko po powitalnych czekoladkach?
Że to jest nienaruszone.
Ciekawe, czy innym udała się.
Brawo, widzicie? To, to się nazywa, właśnie to jest przykład tej <laughs> samokontroli, o której mówiliśmy w pierwszym odcinku.
O, słuchajcie, dostałam es em es a od Marty. Cześć Gosiu, dziękuję za każdą chwilę. Jesteście cudownymi i wrażliwymi osobami, które muszą jedynie uwierzyć, że jeśli się czegoś bardzo chce, to można wszystko. A my z dziewczynkami zrobimy wszystko, aby pomóc wam rozplanować sukces i odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Proszę, zaśpiewaj Grechutę, jak tylko będziesz miała okazję.
To może ja.
Marta.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Tarararara, ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Tarararara.
Ja tylko w tararara się mogę wpasować.
Brawo!
Czas się zbierać, bo rodziny czekają.
Koniec tego dobrego, słuchajcie.
Koniec tego dobrego.
Jesteś. Ja się odciążę.
Siadaj sobie.
Ja się odciążę.
Ja to zrobię z rozbiegu.
Nasi bohaterowie, choć trudno im się rozstać, wyjeżdżają w znakomitych nastrojach. Ale prawdziwe wyzwania i ciężka praca dopiero przed nimi.
I słuchajcie, i nasz odcinek dobiegł końca. W tym odcinku bardziej skupiliśmy się na takich często też psychodietetycznych aspektach. Nie działo się to jakoś bardzo dużo żywieniowo, ale myślę, że to się zmieni w następnych odcinkach. Mimo wszystko uważam, że nie warto było pomijać tutaj tych przygód bohaterów, bo właśnie one budują tą całą motywację i to, jak my podchodzimy do tych zmian. Czy my naprawdę jesteśmy w stanie gotowi, żeby coś zmieniać. Myślę, że odcinek był bardzo fajny, ale jestem ciekawa waszej opinii, koniecznie dajcie znać. Jeśli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Czekam na was w komentarzach, a my widzimy się za dwa tygodnie w kolejnym odcinku Moje Życie X X L. Do zobaczenia, trzymajcie się i hejka!